Witajcie, moi drodzy widzowie, tutaj Łukasz. Bardzo bym chciał wam powiedzieć, że mam dla was jakąś radosną wiadomość do przekazania. W końcu jest pierwszy dzień nowego roku i powinniśmy patrzeć w przyszłość z takim optymizmem. No niestety nie mam. Wprost przeciwnie. Obserwując scenę polityczną w Polsce, to co robią ludzie kojarzeni z polską prawicą po wyborach, w których, nie bójmy się to powiedzieć, PiS utracił władzę, wygrał wybory, tak, ale wygrał wybory w taki sposób, że nie jest w stanie samodzielnie sprawować władzy, a żadna inna partia nie chce z PiS-em być w koalicji, nawet wieczny koalicjant PSL, a więc stąd też moje stwierdzenie, że PiS władzę utracił. Frustracja z tym związana i napięcie psychiczne, które to wywołało u niektórych osób związanych z prawicą, spowodowało takie cokolwiek bardzo dziwne i niewytłumaczalne zachowania, a w niektórych przypadkach nawet głęboko niepokojące. Oto ten stary, nieogolony człowiek na zdjęciu to pan Jan Pietrzak, człowiek zwany bardem polskiej prawicy. Człowiek, który w swoim kabarecie dorobił się opinii właśnie barda polskiej prawicy. Dawniej był znanym satyrykiem, ale to, moi drodzy, było w latach 80. To on między innymi wypromował piosenkę na przykład, żeby Polska była Polską. Powiem tak, w latach 80. to, co mówił i robił pan Pietrzak, niosło pewien bardzo potężny ładunek patriotyzmu, nadziei, siły. Niestety teraz panu Pietrzaku się odkleiło zupełnie i mam wrażenie, że już zaawansowana demencja zaczęła dawać znać. Pan Pietrzak był uprzejmy podzielić się efektami swojej demencji na antenie telewizji Republika. Przypomnę, telewizja Republika to jest ta telewizja, pod której skrzydłami schroniło się wiele gwiazd dziennikarstwa pisowskiego. To prawdopodobnie telewizja Republika ma być początkiem nowych mediów, które zapowiedział pan Kaczyński, kiedy mówił, że skoro jego dziennikarzy nie chcą w żadnych mediach i muszą oni iść na bezrobocie, no to on im stworzy nowe media. No przynajmniej lojalny w stosunku do swoich sługusów. Natomiast nie chodzi teraz o Kaczyńskiego. Posłuchajcie, co też pan Pietrzak powiedział o migrantach na antenie TV Republika właśnie. Posłuchajcie uważnie i osoby o słabych nerwach albo ze skłonnościami do nerwicy, no proszę o nieoglądanie.
Uwaga!
Mamy baraki. Mamy baraki dla imigrantów w Auschwitz, w Majdanku, w Treblince, w Stutthofie. Mamy dużo baraków zbudowanych tu przez Niemców. I tam będziemy tych imigrantów wpychanych nam nielegalnie przez Niemców. Ponieważ mamy baraki. Mamy baraki dla imigrantów w Auschwitz, w Majdanku, w Treblince, w Stutthofie. Mamy dużo baraków zbudowanych.
Tak, sami słyszeliście, moi drodzy, pan Pietrzak twierdzi, że mamy baraki w Auschwitz, w Majdanku, w Treblince i w Stutthofie, baraki zbudowane przez Niemców, gdzie będziemy tych emigrantów, jego zdaniem pewnie nie powiedział, co z nimi tam będzie robić, bo w tym momencie demencja mu się włączyła i stracił wątek. Ale na nieszczęście zdobyłem jego wypowiedź w wersji pisemnej. Posłuchajcie. <clears throat> Czytam w całości, żeby ktoś nie powiedział, że wyrwałem z kontekstu. Mam okrutny żart z tymi emigrantami. Oni liczą na to, że Polacy są przygotowani, bo mamy baraki. Mamy baraki w Auschwitz, w Majdanku, w Treblince, w Stutthofie. Mamy dużo baraków wybudowanych tu przez Niemców. I tam będziemy tych migrantów wpychanych nam nielegalnie przez Niemców. Nie powiedział, co będziemy. Nielegalni nie są ci ludzie, którzy uciekają do lepszego świata. Nielegalne są te władze, które ich wpuszczają, czyli nielegalni są Niemcy. Ich hasło witające przybyszy było nielegalne, było pozatraktatowe, było niezgodne z jakimikolwiek traktatami. To jest nielegalna działalność niemiecka. Powinniśmy się na to uczulić w nadchodzącym roku, bo zdaje się, że zaczynają nam na głowę wchodzić, a mnie to denerwuje, powiedział Pietrzak. Tutaj pisowska dziennikarka próbowała tłumaczyć, ratować sytuację, twierdząc, że to był bardzo mocny żart. No, osobiście nie wątpię, czy to był żart, bo nie słyszałem, żeby ktokolwiek się śmiał. Całe szczęście. I pani dziennikarka wyjaśniła, że pan Pietrzak w ten sposób mówi, bo miał bardzo ciężkie doświadczenia z II wojny światowej. Słuchając tego, co mówi o barakach wybudowanych przez Niemców w kontekście rozwiązywania problemu migrantów, aż mam ochotę zapytać, po której stronie w wojnie uczestniczyli rodzice pana Pietrzaka, bo on pewnie był za młody wtedy. No bo słuchając jego teorii na temat rozwiązywania problemów migracyjnych, nie jestem pewien, po której stronie. Przypomnieć warto, że pan Jan Pietrzak został przez pana prezydenta Andrzeja Dudę odznaczony Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski. Brawo, panie prezydencie, to była naprawdę super przemyślana decyzja. I Gdybym ja był, <clears throat> to myślę, że w tym momencie wszyscy inni kawalerowie Orderu Odrodzenia Polski powinni to odznaczenie zwrócić, bo ja gdybym był odznaczony takim orderem, to nie życzyłbym sobie być kojarzony z panem Pietrzakiem po tej wypowiedzi. Jedyne możliwe wytłumaczenie to jest takie, że pana Pietrzaka dotknęła już zaawansowana demencja, która pokrzyżowała mu zdolności logicznego myślenia. No i bardzo, bardzo jestem oburzony, że coś takiego usłyszałem w jakichkolwiek mediach, które działają legalnie. Z innej beczki pan Zbigniew Ziobro jest poważnie chory. Z tego co, nie wiem, czy tak było, ale tak mi się wydaje, że kiedy jeden pan w Sejmie powiedział panu Ziobrze, że będzie siedział, to pan Ziobro nagle się pochorował. Kiedy o tym usłyszałem, że pan Ziobro jest chory i jest w szpitalu, to na początku myślałem, że odstrzelił sobie pośladki z pistoletu, który nosi z tyłu za paskiem od spodni. No okazało się, że nie. Podobno ma nowotwór. No i oczywiście współczuję mu z tego powodu, że ma nowotwór. Tak jak każdemu bym współczuł. Natomiast czy to nagle, tak nagle się stało z dnia na dzień? No nie wiem. Ale oczywiście wierzę, że pan Ziobro jest osobą prawdomówną, uczciwą i wierzę, że naprawdę ma nowotwór i nawet mi przez myśl nie przejdzie, że udaje chorobę, żeby uniknąć odpowiedzialności za efekty swojej służby u pana małego Jarka. No i życzę panu Ziobrze jak najszybszego powrotu do zdrowia, ponieważ wierzę, że tak uczciwy, powiedziałbym kryształowo uczciwy człowiek będzie chciał odeprzeć w sądzie wszelkie zarzuty wszelkich oszczerców i wszystkich tych łajdaków, którzy grożą mu, że będzie siedział. Trzymam za pana kciuki, panie Zbigniewie Ziobro. No i moi drodzy, to taki krótki film, jednak treść jego jest bardzo, bardzo doniosła. Powiedziałbym nawet gatunkowo ciągnie na dno opinię moją o polskiej polityce. I tutaj niektórzy widzowie powiedzą tak: no ale Łukaszu, Super Express, co to za źródło? <laughs> Niemiecki Der Spiegel i tak dalej, i tak dalej. No, moi drodzy, Być może rzeczywiście Super Express to nie jest gazeta o najwyższej wiarygodności. Niektórzy nawet twierdzą, że to tabloid, ale dlatego właśnie pokazałem wam wypowiedź pana Pietrzaka na portalu X, po to, żebyście mogli na własne uszy usłyszeć ten bełkot, który z siebie wydobył. Chaotyczny, sklerotyczny bełkot o ciężarze gatunkowym zahaczającym o, moim zdaniem, bardzo nieprzyjemne kwestie. I ciekawe, ile jeszcze tego typu perełek nam dostarczy telewizja Republika. Bo wydaje mi się, że dopóki ci ludzie, którzy zasilili personel telewizji Republika, zwolnieni z TVP, byli, że tak powiem, równoważeni przez naprawdę profesjonalnych dziennikarzy, którzy byli w TVP, ale się powoli wykruszali, to jeszcze jakoś to tam szło. Natomiast teraz skręcamy w stronę bardzo niebezpieczną. Wrogowie naszego narodu, którzy zobaczą wybryki pana brązowego, szczęść Boże Brauna z gaśnicą, zobaczą wypowiedź pana Pietrzaka, to naprawdę zaczną podejrzewać, że Polska jest krajem rządzonym przez bardzo niepożądane osoby. I nie zdziwiłbym się, gdyby po kolejnych kilku tego typu odpałach ktoś postanowił wykorzystać w praktyce traktat o użyciu obcych sił policyjnych w Polsce. Bo ktoś mógłby pomyśleć, że za jakiś rok, dwa czy pięć, że Polska to kraj rządzony przez neonazistów. A już na pewno Putin teraz zaciera łapy z zachwytu. Przypomnijmy, że Putin uzasadnia swoją agresję na Ukrainę, na niepodległe państwo, tym, że jego zdaniem walczy z jakimiś nazistami. Kolejny odklejeniec, tylko że temu się włączyły filmy fabularne z okresu II wojny światowej i wydaje mu się, że może jest generałem ruskim w 1943. Ruscy żołnierze bez, że tak powiem, cienia zdrowego rozsądku przełknęli tę retorykę. Też mi się wydaje, że biorą udział w jakimś kolejnym odcinku Czterech Pancernych. I jeżeli usłyszą, że w Polsce jest pan, który chce pakować migrantów do baraków w obozach koncentracyjnych, inny pan, który z gaśnicą szaleje po sejmowym korytarzu, to już nawet nie będą musieli dorabiać ideologii do tego i powiedzą, że Polskę trzeba zdenazyfikować.
A świat może nam nie pomóc tak chętnie jak Ukraińcom, bo przypomnę, że świat nie miał świadomości tego, że znaczna część Ukraińców w czasie II wojny światowej walczyła po stronie Niemiec. Przypomnę, że pan Macron, prezydent Francji i znany miłośnik starszych kobiet, uhonorował jakimś tam orderem byłego SS-mana ukraińskiego. Nie dlatego, żeby popierał SS, tylko po prostu jest nieukiem i nie wiedział, co to było dywizja SS Galizien. No. Tak więc takie osoby jak pan Braun, jak pan Pietrzak naprawdę robią dobrą robotę dla naszego kraju i budują taką opinię, jaka nam się na pewno przysłuży. Myślę, że biorąc pod uwagę zasługi zarówno pana Brauna, jak i pana Pietrzaka, to bardzo bym chciał, żeby oni obaj otrzymali nagrodę za swoje dokonania w postaci na przykład mieszkania na koszt państwa. Razem by sobie mieszkali w jakimś pokoju przytulnym. Na wypadek, gdyby któryś stracił równowagę i na przykład wpadł na ścianę, to ściany byłyby wyłożone takim materacykiem z gąbki. Raz dziennie by przychodzili, znaczy służba by przychodziła i dawała jeść. Myślę, że gdyby niezależny sąd orzekł, że panowie mają w takim miejscu wylądować, to byłbym bardzo, bardzo z tego zadowolony. I moi drodzy widzowie, ci wszyscy, którzy jeszcze jesteście zwolennikami PiSu, bo uważacie, że PiS to partia prawicowa, to zachęcam was do przemyślenia swojego stanowiska, bo PiS nigdy nie był i nie jest partią prawicową. Ponieważ ja przypomnę, że nie liczą się deklaracje, tylko liczą się czyny. A program PiSu jest programem typowo socjalnym, promującym klasy, czy grupy społeczne, które nie chcą lub nie potrafią osiągnąć dochodu kosztem eksploatacji grup społecznych, które te dochody osiągają. Sytuacja czy inflacja w naszym państwie, wbrew temu, co twierdzi PiS, nie jest spowodowana niczym innym, jak tylko licznymi programami socjalnymi, których państwo nie jest w stanie udźwignąć. I spójrzcie, zwróćcie uwagę, moi drodzy widzowie, jakie osoby trzymają z tą stroną sceny politycznej, po której jest ustawiony PiS.
Jakie osoby, że tak powiem, kręcą się wokół tak zwanej skrajnej prawicy, czy narodowców, albo raczej ludzi, którzy sami siebie uznają za narodowców. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pozdrawiam, życzę, abyście nigdy na swojej drodze w realnym świecie nie spotkali takich indywiduów jak pan Pietrzak. Pozdrawiam. Strzałka.